Szanowni organizatorzy, szanowni państwo, bardzo pięknie dziękuję za zaproszenie i możliwość wygłoszenia mojego referatu pod tytułem Słowiańscy wojowie w wikińskiej Skandynawii. Ten referat jest, czy przedstawia pewne aspekty projektu, który nadal prowadzę, projektu pod tytułem Slavs in the North, czyli Słowianie na północy, obce elity w wikińskiej Skandynawii. Ów projekt jest naturalnym rozwinięciem moich wcześniejszych badań i książki, dzieła właściwie mojego życia pod tytułem The Vikings in Poland, czyli Wikingowie w Polsce. I tak jak w książce o wikingach w Polsce zastanawiałem się nad tym, co Skandynawowie zrobili dla Słowian, tak w tym projekcie zastanawiam się nad tym, co Słowianie zrobili dla Skandynawów. Ale oczywiście temat obecności słowiańskiej w Skandynawii jest dobrze znany i był dyskutowany i w literaturze historycznej, i archeologicznej od dawna. Z tym, że stosunkowo niewiele uwagi dotąd poświęcano obecności słowiańskich elit na północy. I to jest pewne novum, które staram się w tym projekcie wprowadzić. Zanim opowiem nieco o śladach słowiańskich wojowników, czy też kultury materialnej słowiańskich wojowników na północy, myślę, że musimy rozpocząć od naszych rodzimych stron, bo w ostatnich latach nasza wiedza w tym zakresie, w zakresie kultury elitarnej, wojowników na terytorium słowiańskim znacząco się poprawiła. I musimy też zacząć od pewnego ponownego odkrycia, które dla moich badań i myślę, że jak się okaże w dalszej perspektywie czasowej, pewnie nie tylko dla moich, jest kluczowa. Jest to bowiem odkrycie czegoś, co można określać mianem zachodniosłowiańskiego stylu zwierzęcego. Ten termin styl zwierzęcy to nie jest bynajmniej termin, który ja odkryłem, czy który ja wprowadziłem. To jest termin, który pojawił się już w polskiej archeologii w czasach profesora Jana Żaka, który, muszę przyznać, im bardziej się zagłębiam w jego pracę, a przeczytałem je wszystkie pracując nad tym tematem wikingów w Polsce, tym bardziej dochodzę do wniosku, że to był naprawdę znakomity badacz, wręcz wizjoner w, w owych czasach, bo mimo tego, że korpus źródeł, z których profesor Żak mógł korzystać, był ograniczony, profesor zdawał się mieć znakomitą intuicję, intuicję, której myślę, że wielu współczesnym badaczom brakuje. I oto w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku profesor Żak napisał właściwie krótki artykuł pod tytułem Uwagi o stylu zwierzęcym w sztuce wczesnośredniowiecznej na ziemiach polskich. Myślę, że to jest bardzo ważny, a stosunkowo czy bardzo niedoceniony, niedoceniony tekst, również w pewnym sensie można powiedzieć wizjonerski, jak zresztą inne prace profesora. Wybrałem jeden fragment z tego, z tego tekstu, który o tym świadczy i pozwolę go sobie zacytować. Bowiem profesor mówi: styl zwierzęcy, przynajmniej od połowy dziewiątego wieku, nie jest już formą właściwą tylko sztuce skandynawskiej, ruskiej, bizantyjskiej, romańskiej, bałtyckiej, fińskiej i węgierskiej, lecz również i polskiej. Około połowy jedenastego wieku, a może nawet nieco wcześniej, został on adaptowany ze sztuki bizantyjskiej, romańskiej i ruskiej przez złotnictwo polskie i to przypuszczalnie w pierwszym rzędzie śląskie i kujawskie. Z dzisiejszej perspektywy oczywiście nie ze wszystkim tutaj możemy się, nie możemy się zgodzić, ale oczywiście pamiętajmy, że w czasach, gdy ten tekst powstawał, korpus źródeł był niewielki. Te materiały z wyobrażeniami zwierzęcymi archeologiczne na terenie Słowiańszczyzny były dość rozproszone, co mogło też prowadzić do takich, a nie innych tutaj konkluzji widocznych w tym cytacie. Niemniej jednak w ciągu ostatnich sześćdziesięciu lat liczba zabytków z wystrojem zwierzęcym, z motywami zwierzęcymi wzrosła na terenie Słowiańszczyzny w obrębie dzisiejszej Polski i nie tylko diametralnie. W tej chwili myślę, że tych zabytków jest przynajmniej trzysta, jeśli nie więcej. Ja popełniłem w ostatnim czasie parę artykułów na ten temat. W recenzjach niektórzy recenzenci zarzucali mi, że czy my możemy rzeczywiście mówić o stylu takim jak chociażby styl Mammen w Skandynawii. Moja odpowiedź na to jest taka, że styl Mammen w Skandynawii został stworzony na bazie około setki zabytków. Więc jeśli wierzymy w istnienie stylu Mammen w Skandynawii, a zabytków słowiańskich mamy trzykrotnie albo nawet pięciokrotnie więcej, no to, to, to sprawa jest, jest tutaj jasna. Musimy zaakceptować istnienie, istnienie takiego, takiego stylu. Czymże ów styl się charakteryzuje? A może są to style? Do tego być może kolejne lata nas do takiej konkluzji doprowadzą. Charakteryzuje się oczywiście obecnością wyobrażeń zwierzęcych na różnych kategoriach przedmiotów. W większości są to przedmioty metalowe, choć nie tylko, i przedmioty, które właśnie łączylibyśmy ze środowiskami elitarnymi, przedmioty niejednokrotnie luksusowe. Roboczo można je podzielić na trzy kategorie. Są to przedmioty konwencjonalnie kobiece, związane z, z, z kobietami, kabłączki, pierścienie, rozmaite bransolety, łańcuchy, zawieszki i tak dalej. Konwencjonalnie męskie i te mnie dzisiaj najbardziej interesują, czyli broń, szczególnie miecze, włócznie i topory.
Rozmaite elementy oporządzenia i rzędu i okucia pochewek noży. I takie, taka trzecia kategoria, nazwałem ją genderowo neutralne, czyli przedmioty, które nie były ściśle przypisane tej bądź innej płci. Są to rozmaite naczynia ceramiczne, metalowe, drewniane, rozmaite utensylia i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o owe męskie przedmioty z motywami zwierzęcymi, one pojawiają się w różnych kontekstach. Pojawiają się luźno i pojawiają się coraz częściej dzięki szczególnie legalnym, co podkreślam z całą mocą, badaniom z wykorzystaniem detektorów metali. Pokazują to doskonale wyniki ostatnich poszukiwań w ramach projektu Lednica na, na obszarach wokół Jeziora Lednickiego, gdzie cały korpus takich, takich znalezisk się pojawił. Ale są to również znaleziska pojawiające się w, w kontekście osadniczym, w, w nagrodach i wreszcie w grobach. I myślę, że te groby są dla nas najbardziej wymowne, bo wówczas możemy owe przedmioty powiązać z konkretnymi jednostkami. Oczywiście zawsze w archeologii jest trudne stwierdzenie, czy to, co jest w grobie, rzeczywiście należało do zmarłych. To jest potężne pytanie, z którym wszyscy się borykamy i pewnie nigdy nie będziemy mieli stuprocentowej pewności. Niemniej jednak ja akurat w przypadku takich grobów naprawdę bogatych, naprawdę elitarnych, z, z, z dostojnym wyposażeniem, skłonny jestem sądzić, że rzeczywiście zmarli pochowani z tego rodzaju sprzętem byli jego właścicielami. Dla tej dyskusji szczególnie ciekawe i interesujące są oczywiście groby z Lutomierska i Ciepłego. Możecie Państwo tutaj zobaczyć ich artystyczne rekonstrukcje i wybór przedmiotów, które się w nich znajdowały. Łączy te groby bardzo wiele, łączy sama forma pochówku, łączą te groby rozmaite elementy i ich układ, ale przede wszystkim łączy te groby obecność tych wspaniałych ostróg, które określa się mianem ostróg typu lutomierskiego albo od niedawna mianem ostróg zoomorficznych. To jest termin, który wprowadziliśmy z świętej pamięci panią Zdzisławą Ratajczyk i z profesorem Kamilem Kajkowskim. Ostrogi są ważne, ze wszechmiar ważne i absolutnie nie są skandynawskie. Myślę, że ktoś, kto sądzi, że są to wyroby skandynawskie w obecnych <laughs> czasach, no, jest po prostu dyletantem. Nie ma tutaj absolutnie wątpliwości, że, że nie są to wyroby skandynawskie. One są istotne, ponieważ porządkują nam, jak sądzę, pewne bardzo ważne wątki w tym stylu zwierzęcym, który zaczynamy dopiero poznawać. Nie będę się zagłębiał oczywiście w interpretację tego, co tutaj się dzieje w tym programie ikonograficznym. Pragnę jedynie zwrócić uwagę, że Można próbować te zwierzęta same w sobie interpretować i dostrzegać tutaj wyobrażenia bydła, ptaków, konia i węża bądź węży, czyli te cztery rodzaje zwierząt na nich widnieją w dość interesujących konfiguracjach, o czym za chwilę. I gdy przyglądamy się innym zabytkom, które skłonny jestem zaliczać do tego większego zespołu związanego ze stylem zwierzęcym, to widzimy, że ten bestiariusz owego stylu jest całkiem spójny i są to te same właśnie zwierzęta, które pojawiają się na ostrogach, czyli węże, konie, bydło oraz ptaki, ale istnieje także osobna kategoria przedmiotów, gdzie te zwierzęta są ze sobą przez dawnych artystów w kreatywny sposób łączone, tworząc coś w rodzaju zwierzęcych hybryd. Mamy wobec tego koniopodobne stwory, które mają rogi, mamy węże, które mają skrzydła, rozmaite zwierzęce, zwierzęce hybrydy, które widzimy w tej, w tej ikonografii. Niemniej jednak jest to spójne i te cztery, pięć kategorii to są te kategorie zwierząt, z którymi dawni artyści eksperymentują. Wreszcie możemy tutaj w przypadku owego stylu mówić o czymś, co określam mianem wizualnej gramatyki. To nie są po prostu obrazki, tylko to są obrazki, które tworzą pewną historię, która jest, jak sądzę, spójna, konsekwentnie stosowana na zabytkach z poszczególnych kategorii i w obrębie całego tego korpusu. Można powiedzieć, że te motywy się i zabytki wzajemnie się cytują. Jakiś czas temu profesor Howard Williams, pisząc o kulturze materialnej Skandynawii, użył takiego terminu material citation, czyli materialne cytowania. I tutaj też różnymi kolorami zaznaczyłem zwierzęta, które powtarzają się na różnych kategoriach zabytków zachodniosłowiańskich z mniej więcej tego samego terytorium i tego samego czasu. Tych elementów owej wizualnej gramatyki jest więcej. To nie jest temat o stylu zwierzęcym, ale pewne rzeczy chciałbym zasygnalizować, które, które rzucają się w oczy. Szczególnie ważnym wątkiem wydaje mi się obecność e, tych zwierząt, wyobrażeń zwierzęcych w liczbie trzech. One są niejednokrotnie potrojone, chociażby na e, okuciach pochewek noży, chociażby na ostrogach, na rozdzielaczach czy na zausznicach. Trójka w kulturze dawnych Słowian musiała być czymś w rodzaju magicznej liczby. Co ona oznaczała, to jest osobna, osobna historia. Widzimy również w ogóle we wzornictwie zachodniosłowiańskim, takim geometrycznym, częste wykorzystywanie motywów trójkątów. Wydaje mi się, że to także nie jest przypadkowe i że to tworzy część tej, tej opowieści.
Mówiłem, że to nie są przypadkowe zwierzaczki i elementy czegoś więcej, jakiejś narracji. W ostatnim czasie, między innymi dzięki badaniom pana profesora Andrzeja Kowalskiego, zwrócono uwagę na motyw węży, które zdolne są pić mleko. Podzielam ten pogląd i jakby na tę mleczną drogę również niezależnie od pana profesora wszedłem jako, jako archeolog. Wydaje mi się, że przynajmniej część tych przedmiotów w kontekście tej arcyciekawej opowieści możemy próbować interpretować. Jeżeli to jest właściwy trop, to można sądzić, że zachodniosłowiańskie elity noszące takie przedmioty poprzez nie chciały zasygnalizować swoją świadomość zagrożeń, które obecne są w otaczającym ich świecie, a jednocześnie pokazać, że tak długo jak my trzymamy władzę, to wszystko będzie okej. Taki mógł być tutaj, mógł być tutaj komunikat. Jakież więc z tego wynikają wnioski? Myślę, że oczywiście to jest bardzo skrótowo. Nie powinno być żadnych wątpliwości, że mamy wśród Słowian zachodnich styl zwierzęcy, a może style, ponieważ nasze zrozumienie tej sztuki jest jeszcze wysoce niedoskonałe. Style te różniły się, czy styl znacząco od stylów skandynawskich i nie powinien być z nimi mylony, co często miało miejsce w polskiej nauce. Ja przez wiele lat praktykowałem i praktykuję coś, co się nazywa dewikingizacją polskiej archeologii. Myślę, że jest to nam bardzo potrzebne. Wreszcie ów styl posiadał swoją własną wizualną gramatykę, tak jak pokazywałem, która była spójna i która najprawdopodobniej manifestowała przedchrześcijańskie treści. Analizując te motywy, ich konfigurację, myślę, że nawet mimo braku źródeł pisanych jesteśmy w stanie coś odtworzyć. Tym stylem zwierzęcym posługiwały się, i to jest kluczowe dla dzisiejszych rozważań, słowiańskie środowiska elitarne, choć nie tylko od schyłku dziesiątego do około dwunastego wieku. Niemniej jednak sądzę, to też jest kwestia przyszłych badań, że korzenie tego stylu mogą być znacznie wcześniejsze i ten kierunek morawski wydaje się niezwykle tutaj interesujący. Był to rodzaj wizualnej identyfikacji tych ludzi, było to coś, co komunikowało o ich przynależności grupowej i wreszcie e, mówiło o ich e, wierzeniach, więc komunikował ów styl pewne treści symboliczne. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ na podstawie tych przedmiotów możemy poszukiwać i identyfikować słowiańskie elity nie tylko w obrębie ich rodzimego terytorium, ale także poza nim. Bo poza tym terytorium, szczególnie w interesującej mnie Skandynawii, takie przedmioty się pojawiają. I teraz, mając te szybko zbudowane podstawy, przejdźmy do świata północy i świata Skandynawii i przyjrzyjmy się trzem takim case studies. Ta trójka oczywiście jest tutaj nieprzypadkowa, specjalnie trzy przypadki dla Państwa wybrałem. Pierwszy z nich dotyczy kwestii warowni i cmentarzysk.
Ta warownia w Trelleborgu na Zelandii, myślę, że wielu z Państwa albo wszystkim jest doskonale znana. Jest to jeden z tak zwanych grodów kołowych, które pobudowane zostały w trakcie panowania Haralda Sinozębego, czyli takiego odpowiednika naszego Mieszka Pierwszego. Przed ich zbudowaniem takich konstrukcji w Danii nie było. One były całkowicie bez, bezprecedensowe i szereg badaczy wskazywało już, że albo jest to jakiś doskonały, oryginalny pomysł skandynawskich architektów owego czasu, albo że inspiracje do wzniesienia takich grodów przypłynęły gdzieś z zewnątrz. Skąd? No prawdopodobnie ze słowiańszczyzny, bo są to w perspektywie duńskiej właściwie najbliżsi, e, najbliżsi e, sąsiedzi. Co jest jednak interesujące w samym Trelleborgu, to nie tylko jego kształt i inspiracje architektoniczne, ale cmentarzysko, na którym pochowano ludność w jakiś sposób z tym grodem związaną. Co jest ciekawe, właściwie na tym cmentarzysku zbyt wielu tak zwanych grobów wojowników nie ma. Ale jest jeden, który jest szczególnie ciekawy, zresztą jest to najbogatszy grób na tym cmentarzysku, oznaczony numerem sto dwadzieścia osiem. Prawdopodobnie, sądząc po układzie pozostałych grobów wokoło, był on przykryty jakimś całkiem masywnym kopcem widocznym na powierzchni tego cmentarzyska. W owym grobie pochowano dorosłego mężczyznę w wieku od około trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu lat, dojrzałego mężczyznę z całkiem ciekawym zespołem przedmiotów. Miał on misę wykonaną ze stopu miedzi, miał paciorek bursztynowy, ale chyba najbardziej interesujący jest ten T-kształtny topór, który spoczywał w okolicach, w okolicach jego stóp. Ten topór jest, myślę, bezdyskusyjnie wyrobem zachodniosłowiańskim. To nie są topory charakterystyczne pod względem formy, zdobnictwa dla świata północy, ale oczywiście w tym północnym świecie się pojawiają. Ponadto jest to wyrób luksusowy, ponieważ jego powierzchnia jest bogato inkrustowana, a jednym z motywów, który widnieje na, na, na powierzchni tego żeleźca, jest właśnie wyobrażenie zwierzęcia, które można po prostu interpretować jako coś ptasiopodobnego, ale może również, mając trochę wyobraźni i dobrej woli, moglibyśmy się pokusić, że jest to wyobrażenie jakiejś hybrydy, potencjalnie łączącej wyobrażenie węża i, i ptaka. Jeżeli jest to grób Słowianina pochowanego z elitarnym słowiańskim toporem, to oczywiście rodzą się rozmaite pytania, kim ten człowiek mógł być, co tam robił, czy był, czy był wrogiem, czy był przyjacielem. Co mnie zawsze zdumiewa, bo nie mam odpowiedzi na te pytania, to to, że raz, że jest to najbogatszy grób na tym cmentarzysku, a dwa, że te topory te kształtne, jakkolwiek piękne i pewnie ostre, nie są specjalnie skutecznym rodzajem broni. One bardziej nawiązują do toporów, można powiedzieć, ciesielskich. Gdy popatrzymy na troszeczkę późniejszą ikonografię, chociażby tkaninę z Bayeux, to tam widzimy mężczyznę posługującego się podobnym toporem do obrabiania desek. Zastanawiam się więc, czy to nie był ktoś w rodzaju słowiańskiego gastarbajtera, ale takiego trochę z, z wyższych drabin społecznych, który mógł być w jakiś sposób zaangażowany jako doradca albo może mistrz budowniczy w tymże Trelleborgu. Związki Haralda ze słowiańszczyzną są bardzo silne, bo też jedna z jego żon, tak zwana Towa, o której w sumie stosunkowo niewiele wiadomo, była Słowianką, była, była obodrytką i nawet pozostawiła kamień runiczny wspominający jej matkę i związek z Haraldem. Takich grobów z toporami T-kształtnymi w Danii jest jeszcze kilka i one są dla nas, jako słowiańskich archeologów, czy powinny być, czy mogą być ciekawe. Tutaj pokazuję Państwu kilka, kilka z nich. Te po lewej stronie to są groby znalezione na Półwyspie Jutlandzkim. W Lindholmhøje na samej północy Jutlandii taki topór T-kształtny, i to jest interesujące, był znaleziony w grobie ciałopalnym, natomiast w Overhornbæk tenże topór z motywem krzyża, bądź swastyki, bądź symbolu, który łączy jedno i drugie, był znaleziony w grobie szkieletowym z trumną i komorą. Natomiast tutaj po prawej stronie widzicie Państwo grób z Fioni, z Rosenlund. To jest właściwie kilka kilometrów od innej warowni kołowej w Nonnebakken, niedaleko Odense, więc to tworzy też interesujący kontekst. Tutaj widzicie Państwo taki topór T-kształtny, ale także dość bogaty repertuar elementów rzędu i oporządzania jeździeckiego, a przy okazji miecz typu S, co też powinno takim świadomym typologicznie badaczom zapalać pewne, pewne, pewne zielone, zielone lampki. Tutaj możecie Państwo zobaczyć owe, owe skandynawskie topory w zestawieniu ze znaleziskami z ziem polskich i przy okazji z motywem, z motywami zwierzęcymi. Ten topór z Trelleborga nie jest odosobniony, bo oto w nieodległym od nas Poznaniu, czy pod Poznaniem w Luboniu też na podobnym bardzo toporze mamy motyw zwierzęcy, czegoś koniopodobnego i wreszcie z, ze stosunkowo niedawnych badań w wodach Jeziora Lednickiego taki topór został odnaleziony również z motywem bestii w podobnym miejscu tego, tego ostrza. Z kolei ta bestia jest rogata i ma łeb zwrócony do tyłu. Po prawej stronie widzicie Państwo jeszcze jeden topór, który dotąd w tej wersji nigdy nie był publikowany. Miałem okazję go oglądać w Lund kilka miesięcy temu. To jest topór gdzieś z Lund, z tych okolic, nie do końca niestety wiadomo gdzie. Też motyw krzyżopodobny i wyobrażenie jakichś trzech, można by spekulować, co to jest. Chciałbym wierzyć, że to są jakieś postaci antropomorficzne, ale znowu ta trójka się tutaj pojawia. Oprócz grobów i tych toporów, czymś, co wskazuje, czy może wskazywać na obecność słowiańskich wojowników na północy, jest też ich sprzęt jeździecki. No i przede wszystkim zaczynamy dostrzegać tego rodzaju rzeczy, które już doskonale są nam znane. To jest bodziec ze Skegrie, ze Skanii, doskonale odpowiadający znaleziskom z terenów ziem polskich, zarówno pod względem rozmiarów, formy, jak i technologii, bowiem wszystkie te bodźce, które dotąd znamy, zrobione są dokładnie w taki sam sposób. Mają żelazny trzpień i oblane są stopem miedzi. Ten zabytek publikowaliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, natomiast w dwa tysiące dwudziestym trzecim pojawił się kolejny. I to jest bodziec z Herslev na Zelandii. Bardzo ciekawa lokalizacja, bo znajduje się no tak w trzy czwarte drogi pomiędzy Trelleborgiem, o którym opowiadałem, a rezydencją wodzowską w Tissø. Bardzo ciekawy kontekst, można powiedzieć kontekst wodzowski, królewski. Czy jest to łup wojenny, czy te przedmioty podróżowały razem ze słowiańskimi jeźdźcami docierającymi na północ w takich czy innych celach? To pytanie zawsze będzie otwarte. Ja stoję na stanowisku takim, że te przedmioty podróżowały razem z ich oryginalnymi właścicielami. Gdy przegląda się, już finalizuję, gdy przegląda się uważnie strony duńskich detektorystów, bo w Danii ta praktyka posługiwania się detektorem metali jest bardziej liberalna niż w Polsce i są strony, na których te zabytki regularnie się pojawiają. Ja też przez lata pracowałem w Duńskim Muzeum Narodowym, więc mam kontakty z tym duńskim środowiskiem, jestem regularnie informowany o, o, o różnych nowościach. Gdy się przegląda te materiały, można w nich znaleźć kolejne fragmenty interesujących nas przedmiotów. To jest chociażby jeden z nich, czyli końcówka paska z takiejże ostrogi pochodząca, czy tego rodzaju rozdzielacze mające Dokładnie wierne analogie między innymi w Lutomiersku, w Gieczu, Łęczycy i jeszcze szeregu innych miejsc. Na koniec, jeśli mam dwie sekundy, ostatnia rzecz, bo zapowiadałem metal i pogaństwo i nie mogę tych neopogan, którzy, jak powiedział profesor Leszek Słupecki, się dzisiaj zebrali, jakoś zawieść, więc jeszcze dwa ostatnie, e, ostatnie zabytki. Warto sięgać do starych badań. To są rzeczy, które teraz pokażę z dziewiętnastego wieku. Widzicie Państwo taką ozdobną podwieszkę do strzemion znalezionych w grobie na Jutlandii, w miejscu, które się nazywa Wels. I widzicie Państwo tutaj również bardzo klarowne nawiązania do tego, co widzimy chociażby na kaptorgach, na pobocznicach, w formie jednak mocno rozbudowanej i także strefowej. Trzy strefy, które nam się tutaj rysują z wyobrażeniami ptaków, z wyobrażeniami właśnie jakichś zwierzęcych hybryd i być może w tej strefie środkowej jakiejś postaci antropomorficznej. I wreszcie finalny przykład, coś dość spektakularnego, myślę, bowiem mamy tutaj do czynienia z dwoma znaleziskami. Jednym mieczem, który jest dość słynny, czyli mieczem z Dibek, ze Skanii, dzisiaj w kolekcji muzeum w Sztokholmie, i głowicy z Wrangabek, która musiała chyba powstać w tym samym warsztacie, która znajduje się w kolekcji muzeum w Lund. Tą głowicę miałem szansę oglądać chyba po raz pierwszy w historii, ją obfotografować z każdej możliwej strony. I ona jest arcyciekawa i może być przykładem jakiejś nowej, wizualnej opowieści, która się przed nami rozwija. Lubię bawić się Photoshopem, nauczyłem się go w trakcie kowida, więc teraz możecie Państwo zobaczyć, co z tego wyniknie i gdy zaczniemy podświetlać poszczególne motywy. Mamy tutaj wyobrażenia ptaków, cztery w takich pozycjach zwróconych ku sobie lub flankujących inne motywy. Na niebiesko mamy motywy węży, które wydają się te ptaki w jakiś sposób atakować. I wreszcie w tej górnej części głowicy mamy trzy, podkreślam to z całą mocą, ptasie, ptasie głowy. Stylistycznie w tym zabytku nie ma nic skandynawskiego, nie ma nic bałtyjskiego czy anglosaskiego. Zgadzam się, że nie mamy w tej chwili bezpośrednich analogii do tego typu wyrobów z terytoriów zachodniosłowiańskich, z piastowskiej Polski, ale śmiem sądzić, trochę jak profesor Żak wizjonersko, że to jest tylko kwestia czasu. Konkludując, myślę, że ten proces z jednej strony dewikingizacji polskiej archeologii, ale też te nowe analizy stylu zwierzęcego mają spory potencjał i mogą pomóc w zniuansowaniu naszego postrzegania relacji międzykulturowych po, wokół Bałtyku, po różnych stronach Bałtyku.
Że otwiera się tutaj dzięki właśnie poszukiwaniom tego rodzaju zabytków nowa saga mówiąca o obecności Słowian na północy, nie tylko tych pospolitych rzemieślników ruszających tam z garnkami albo ruszających jako niewolnicy, ale właśnie obecności, obecności elit. Ponadto jestem przekonany, wiem, że, że w polskich muzeach istnieje wiele zabytków wykonanych w ten sposób, które nigdy nie były opracowane, nigdy nie były publikowane. W ich jak najszybszym opracowaniu upatruję no, ogromny potencjał i ogromną nadzieję dla, dla słowiańskiej archeologii, w tym także dla badań nad, nad tą dawną religią. Nie przeciągam. Bardzo pięknie Państwu dziękuję. Ostatnia, ostatnia rzecz. Z tego projektu powstanie książka. Powstało kilka artykułów i powstał również film dokumentalny. Jak Państwo zeskanujecie ten kod Q R, to można ten film zobaczyć. Pierwsze cztery odcinki. Odcinków w sumie będzie dziewięć. To jest film głównie skierowany dla publiczności zachodnioeuropejskiej, ale ma wersję niemiecką, angielską, polską. Także mam nadzieję, że każdy znajdzie w nim coś ciekawego. Pięknie dziękuję.